Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dzisiaj za trzydzieści pięć złotych mamy na dobry rok. Szczęśliwe linie, Maxi Cash Party, szybkie pięćdziesiąt, plaster miodu i zieloną kasę. Zaczniemy od szybkiego pięćdziesiąt z numerem pierwszym z paczki i szukamy trzech takich samych kwot. Jest stuwa, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, pięćdziesiąt złotych, dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote. O, i wpadła dwójka. I tu pięć dycha w bonusie worek, także tak sytuacja wygląda. Zielona kasa z numerem dwunastym. I tu szukamy trzydzieści jeden, osiemnaście, jeden albo szesnaście. Jest trzy, czternaście, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trzynaście, dwa, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia sześć. Także tutaj pusto. Plaster miodu z numerem czternastym i w plastrze miodu z korona, skrzynia, ul, ul, portfel i moneta, gwiazda, kwiaty, podkowa, drzewo, moneta, skrzynia, plaster, diament, safe, korona, bank, sztabka, gwiazda, gwiazda i plik, złoto, tęcza, kwiaty, gra siódma, safe, diament i w bonusie jest arbuz. Także tutaj nie. Szczęśliwe linie z numerem dziewiętnastym. I tutaj szukamy D, truskawka, kwiat, pik, kości. Korona, garnek, ananas, arbuz.
O, i utworzyła się linia. Dzwonek, winogrono, diament, gruszka. Podkowa, złoto, serce, wiśnie. Sakwa, księżyc, śliwka, klucz. Jest druga linia. A nie, cytryny nie było. Winogrono za to było. I dzwonek był. I na koniec jest krab. O, i cytryna, to nawet dobrze. Także tutaj jest jedna linia, druga linia, trzecia linia. Gwiazdy nie było, słońca nie było, gwiazdy nie było. A i cytryna była. I krab był. A słońca dalej twardo nie było, czyli raz, hmm, dwa, trzy, cztery, pięć linii. Także sprawdźmy, co tutaj mogło się pojawić. Także tutaj jest trójka, tu jest druga trójka, tu jest trzecia trójka, czwarta trójka i piąta trójka i kontrolne i, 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 czyli osiemnaście, piętnaście złotych. Tak, tak, piętnaście złotych Na dobry rok z numerem ósmym. I w styczniu mamy pięćset złotych i sto złotych, luty pięćdziesiąt, dwieście, marzec dwadzieścia i dziesięć tysięcy, kwiecień pięćset, dziesięć tysięcy, maj pięćset, pięćset tysięcy, czerwiec sto złotych i pięćset tysięcy, lipiec pięćset tysięcy i dwadzieścia złotych, sierpień tysiąc i dwadzieścia, wrzesień dwieście i dziesięć, Październik dziesięć, o, dziesięć dziesięć. Listopad tysiąc i stuwa, grudzień dziesięć tysięcy i dwieście złotych. W premii jest świeca, a w bonusie jest iglo. Także tutaj wpadła dyszka i Maxi Cash Party z numerem drugim. I tutaj szukamy trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć albo dwadzieścia dziewięć. Jest sześć, czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, dwanaście, trzynaście, piętnaście, trzydzieści, trzydzieści pięć, siedem, trzydzieści jeden, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, jeden, cztery, dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, osiem i na koniec jest trzydzieści cztery, także tutaj nic nie wpadło. Podsumowując, w dzisiejszym miksiku za trzydzieści pięć złotych wpadło w na dobry rok dyszka, w szybkim pięćdziesiąt wpadło dwa złote i tutaj w szczęśliwych liniach wpadło osiemnaście i tutaj były wiśnie, których nie zauważyłem i tu była jeszcze trójka, czyli na trzydzieści pięć zeta zainwestowane jest trzydzieści złotych odzyskane. Dzięki piękne za oglądanie, miłego dnia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć!